Już po raz siódmy w Kętrzynie odbył się Ogólnopolski Przegląd Zespołów Rockowych Konfrontacje. W dniach dwudziestego do dwudziestego pierwszego czerwca amfiteatr rozbrzmiewał mocnymi dźwiękami. W konkursie wystartowało sześć zespołów. W opinii jurorów na trzecie miejsce zasłużył zespół D'Dorsh z Olsztynka. Drugie miejsce zdobył Freakin Rudeboys z Ełku. Zwycięzcą została olsztyńska Hiroshima. Zespół Hiroshima, zwycięzca tegorocznych konfrontacji kętrzyńskich. Przede wszystkim gratuluję sukcesu i jak odnosicie się do tego, co miało miejsce tutaj wczoraj i dzisiaj w kętrzyńskim amfiteatrze?
Kurczę, no dziękujemy serdecznie przede wszystkim tutaj za zaproszenie, za możliwość zagrania w przeglądzie. Nie spodziewaliśmy się zwycięstwa, prawdę mówiąc. Przyjechaliśmy po to, żeby zagrać koncert. No, zagraliśmy najlepiej, jak potrafimy zagrać. No i udało się, no, jesteśmy z tego bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwi. No, na pewno nam to pomoże w promocji kapeli. Także dzięki jeszcze raz.
No właśnie, sama nagroda i fakt zdobycia pierwszego miejsca, co to dla Was oznacza?
No przed, przede wszystkim to jest kolejny krok jakby w promowaniu naszego zespołu. E, tutaj no, dziękujemy Kętrzynowi e, za możliwość w ogóle przyjazdu i grania na, na takim fajnym festiwalu. E, także co Adam byś dodał jeszcze?
Znaczy, no, na pewno co to dla nas oznacza? No jest dla nas bardzo duże wyróżnienie, no, bardzo miła niespodzianka i tyle. No, jest nam bardzo miło z tego powodu.
Konfrontacja już praktycznie za Wami, co dalej przed Hiroshimą?
W tej chwili staramy się, szukamy możliwości grania jak największej liczby koncertów, przygotowujemy materiał na nowy album, także pracy mamy sporo, czasu nie dużo, więc musimy się tutaj streszczać ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chcemy jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku wydać album. No w tej chwili koncentrujemy się głównie na graniu koncertów, także no jeżeli e, byłaby możliwość zagrania, być może ktoś nas ogląda, kto chciałby zaprosić Hiroshimę, to jesteśmy do dyspozycji.
Na kętrzyńskim festiwalu nie zabrakło również gwiazd. Pierwszego dnia serca publiczności podbił zwycięzca programu The Voice of Poland Juan Carlos Cano z zespołem Enclose. Dzień później swoją debiutancką płytę promował kętrzyński doktor Watt. Całość zakończył występ legendarnej grupy T S A.